Mam nadzieję, że to w ogóle słyszycie. Hello wszystkim w nowym vlogu. Słuchajcie, oczywiście jak to ja zaczynam vloga od nawet nie połowy dnia, bo nie wiem, która jest godzina teraz. Nie mam pojęcia, 18, coś takiego po 18, 19. I słuchajcie, dlatego tak późno zaczynam, bo oczywiście nic nie robiłam i stwierdziłam, że bez sensu nagrywać, jak siedzę cały czas przy kompie i nagrywam muzę, więc skończyłam teraz nagrywać. Jeszcze zostało mi nagranie skrzypiec i perkusji i wokalu i zrobię to chyba jutro. Mówiłam wam wczoraj, że miałam iść do fryzjera, ale nie poszłam. Jutro chyba pójdę, bo rodzice jadą do miasta, także się wybiorę do fryzjera wtedy i tyle chciałam wam powiedzieć. Idę zaraz zrobić trening i właśnie albo słuchajcie, dzisiaj może to nagram tą muzę. I słuchajcie, a wiem, co wam chciałam pokazać. Obraz, który chcę przerobić na DIY. I będę robić właśnie za niedługo DIY. Takie, wiem, że cały czas to mówię, że będę za niedługo robić DIY, ale będę robić, nic się nie martwcie, będę robić i ktoś mnie prosił właśnie ostatnio o takie wakacyjne, nie wakacyjne, jak to powiedzieć inaczej, summer DIY, po prostu letnie takie DIY, żebym zrobiła, więc to zrobię. I właśnie mam pomysł przerobić jakoś ten obraz, zaraz wam go pokażę. Słuchajcie, ten obraz wygląda tak, są jakieś takie kwiaty i to jest w ogóle, już wam pokażę, bo to jest zakurzone strasznie. Mieliśmy ten, to jest co? Karton. <laughs> Także przerobię sobie to, bo stwierdziłam, że jak ma być to wywalone, to wolę to przerobić. Coś tu fajnego namaluję, może jakiś napis taki motywacyjny, czy coś w tym stylu, albo napis jakiś właśnie wakacyjny. Także muszę sobie to przerobić i zabiorę to, słuchajcie, do mieszkania nowego w Cieszynie. W ogóle mogę wam pokazać, co udało mi się nagrać z tej muzy. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tyle plików. Tu. Jeszcze zostały, jak mówiłam, skrzypce. I I właśnie wokal i o, to wierci teraz, sorka. Mam nadzieję, że to w ogóle słyszycie. Trochę powiem wam, że mi gitara tu fałszowała, no ale nie umiem jej przestroić, bo ona się obniża w trakcie grania, ale nie jest aż tak tragicznie, więc jeszcze coś popróbuję z tym zrobić i dogram wokale. Jak będzie wokal, to i tak to będzie, nie będzie tego słychać. Także to jest taki sneak peek. I słuchajcie, będę nagrywać właśnie skrzypce jeszcze, perkusję i wokal, także za niedługo powinno się pojawić na tym moim drugim kanale muzycznym. I tyle mam dla was do powiedzenia. Idę zaraz zrobić trening. Słuchajcie, ja już jestem po treningu. Właśnie przyszłam, umyłam się i jem teraz sobie chudy biały ser z dżemem. Mama zrobiła ten dżem ostatnio. Bardzo, bardzo dobry i po treningu myślę, że to jest spoko. Także sobie to jem teraz. I wchodzę sobie na internety. A jeszcze herbatę sobie piję. Wchodzę sobie na internety i będę, słuchajcie, nadrabiać vlogi z Oli. Dzisiaj już to zrobiłam. Jeszcze został mi jeden jej vlog i Gonciarza, bo <laughs> dla mnie Gonciarz jest jeszcze w LA. Już tam w Stanach. Nie wiem, gdzie on był. W LA albo... Nie wiem. W Colorado chyba był. W każdym razie w Stanach był. Także będę to teraz robić i w ogóle chciałam wam powiedzieć, że... Czekajcie, sięgnę sobie po to. Zaczęłam czytać tą książkę właśnie, co wam mówiłam wczoraj. Suknia ślubna i powiem wam, że się fajnie zapowiada, także będę dalej ją czytać. Rachel właśnie Hack, nie wiem, jak zwykle nie wiem, jak to się wypowiada. I będę właśnie teraz to robić. I coś wam jeszcze chciałam oczywiście powiedzieć, ale jak zwykle zapomniałam. A jutro idę sobie, słuchajcie, obciąć włosy w końcu, bo tak mi, słuchajcie, strasznie wypadają. W ogóle chcę sobie kupić odżywkę Jantar, bo mi poleciła odżywkę tą moja znajoma ze studiów właśnie, Julka, i powiedziała, że po prostu rosną tak szybko włosy, po tygodniu już jej takie włosy odrosły i to jest odżywka Jantar taka bursztynowa i kosztuje jakieś około 15, 20, do 20 max złotych, więc sobie kupię. A w ogóle jeszcze widziałam na Ekobiecej promocji właśnie zestaw szampon, tą odżywkę i jeszcze coś właśnie taki zestaw z tej serii z bursztynowej właśnie za 20 zł, także chyba sobie to kupię.
I muszę właśnie coś zrobić, bo mi strasznie wypadają, codziennie mi wypadają garściami włosy. Wystarczy, że sobie pociągnę, nawet patrzcie teraz, pociągnę sobie, wypadają. Po prostu jakaś wielka jedna masakra i sobie chcę obciąć, może to jakoś pomoże. Wypadają mi też, słuchajcie, dlatego, że mam tarczycę i to też może być właśnie przyczyna tego, że wypadają mi przez moją tarczycę włosy, ale myślę, że jak sobie kupię, to może mi się wzmocnią przez tą odżywkę włosy, także jeżeli je obetnę też, to będą takie odżywione i sobie je zafarbuję też, znaczy w sensie wybielę, zrobię sobie ombre jutro sama. Także tyle, oglądam i wrócę do Was później. Słuchajcie, patrzcie na te kable, o. Ty, płateczku, tu nie powinieneś być. Patrzcie, ile mam kabli. Mikser i skrzypce i syf ogólnie. Ale muszę to jutro złożyć. Keyboard taty to jest, znaczy syntezator bardziej. Syntezator taki. I te kable są przerażające, muszę to posprzątać. Rozłożyć łóżko. O, mój biustonosz, co tu robisz, biustonosz? Nie chcę ci tu. Masz być tutaj, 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 tutaj. O. No tak. Okej. I muszę rozłożyć, słuchajcie, łóżko, złożyć skrzypce i jeszcze posiedzę sobie na Pinterestie. Słuchajcie, patrzcie, Boże, co ja mówię. Patrzcie, co znalazłam w pudełku rzeczy kota. Tak mi się tęskni za kotem, bo kot pojechał do koleżanki, do Tarnowa. Także mam tu te rzeczy, Boże, tak bym chciała ją przytulić. Mojego bimbała. W zasadzie to naszego bimbała. Ja mam tu szczotkę, laserek. Nie wiem, czy to o, z rybką. Ona uwielbia ten laserek. Pisze tutaj training toy, czy coś takiego. W ogóle ona lubi strasznie takich piszczących rzeczy, takich dzwoneczków i tak dalej. I jej ukochana mysia. Także będzie to we wrześniu w Cieszynie. Będę się z nią bawić wtedy. Słuchajcie, w tym całym moim bałaganie zgubiłam gdzieś ten ładowarkę do telefonu, ale mam zastępczą. W ogóle co będę teraz robić, to przeglądać sobie troszeczkę Pinteresta. W ogóle obejrzałam vlogi Zoeli, nadrobiłam sobie i bardzo lubię właśnie vlogi Zoeli. Dajcie mi znać, czy też oglądacie, bardzo ją uwielbiam. Jest tak pozytywną osobą i fajnie motywującą i w ogóle uwielbiam ją. Także tyle, obejrzałam sobie vlogi i teraz na Pinteresta, słuchajcie, sobie wejdę, zaraz wam pokażę. Muszę poszukać właśnie jakiejś inspiracji a propos... Au.
To ja to mam wokół. A propos właśnie jakichś summer DIYs, także sobie zaraz to poszukam jakichś fajnych rzeczy. I tyle. I słuchajcie, tyle wam mam w tym vlogu dla was. W ogóle nie wiem, czy mnie dobrze widać. Tyle mam dla was w tym vlogu. I jak zwykle zapraszam was do grubaśnego kciuka, jeżeli mimo wszystko wam się podobał ten vlog, subskrypcji na dole, jeżeli jesteście nowy i ten filmik Ci się podobał. I zapraszam oczywiście na moje kolejne vlogasy. I słuchajcie, już mamy połowę lipca, tak ten czas leci, że to jest niewyobrażalne. Gdzie to wszystko uciekło? Masakra po prostu, jakaś masakra. 15 lipca. O, za niedługo mam w ogóle urodzinki. Także tyle. Dobra, lecę, bo już gadam pierdoły i dobranoc, miłego dnia lub wieczoru i do zobaczenia. Pa, pa!
You were my life, my destiny. My destiny. Something happened to me. You were my life, my destiny.